Moi drodzy, w związku z coraz ładniejszą pogodą spotykamy się na kanale YouTube z naszym kółkiem plastycznym, abyście mogli pracę zrobić wtedy, kiedy macie czas, wtedy, kiedy jest brzydka pogoda i wtedy, kiedy Wam się chce, a nie wtedy, kiedy musielibyśmy się spotkać online, robiąc ją wspólnie. A mimo wszystko zrobimy ją wspólnie właśnie poprzez ten film. I dzisiaj proponuję Wam wiosenny witraż na okno. Pamiętajcie o tym, żeby wycinając zostawić grubsze ranty, żeby tę bibułkę można było tu na tych rantach wklejać. Mój motyl jest dwustronny, jeszcze muszę pousuwać tutaj wystające rzeczy. I zobaczycie, jak prezentuje się na oknie. Wasza praca może być o wiele prostsza. Możecie zrobić motyla i tylko wyciąć mu większe tutaj, nie takie małe okienka, ale większe całe okna, dzięki czemu będzie mniej klejenia, mniej roboty, bo tylko raz, dwa, trzy, cztery kawałki bibuły, a nie jak w moim przypadku raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wzór też jest dowolny, wcale nie musi być motyl, może być kwiatek, słoneczko, ptaszek, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy, może być serduszko i serduszko też tylko i wyłącznie z jednym wyciętym tłem. Cokolwiek chcecie przywiesić sobie do okna, jest dozwolone. Jeśli macie trudności jeszcze z wycinaniem, proszę wybrać prostszy wzór, taki, który jesteście w stanie namalować i wykonać. Zaczynamy! Kartki biorę dwie, żeby mój witraż był dwustronny, więc od razu będę wycinać dwa motyle na raz. Mogłabym też oczywiście zgiąć i wykonać o taki mniejszy. To też się może udać. Ale wiadomo, w mniejszym witrażu będzie Wam ciężej wyciąć te elementy, których się chcemy pozbyć, żeby podkleić je bibułką. Kartkę złożę jeszcze na pół, dzięki czemu możemy narysować motyla symetrycznie. Wycinamy. Ja to po prostu chcę zrobić, słuchajcie, szybciej. Dlatego złożyłam na pół. Oczywiście można wycinać motyla, mając go rozłożonego i rysując sobie całą postać od razu.
Tak wygląda mój motyl po rozłożeniu, moi drodzy. No świetnie, nawet mamy go podwójnie. Od tej strony będę kleić, ponieważ tu jest pomazane ołówkiem. Na środek wybiorę i wyklejam tylko jednego motyla, bo potem będzie złożony on i wtedy stworzy jedną całość, cały witraż. Teraz kleimy, słuchajcie, krawędzie. Pozostaje nam tylko złożenie równiutko części motylka do części motylka. A tak motylek prezentuje się w oknie, przyczepiony w oknie. Wspaniale widać go i od strony mieszkania, i na pewno będzie piękną ozdobą z zewnątrz.